Znajdujemy się na terenie jednego z najstarszych historycznie znanych, rozpoznanych miejsc w Pyrzycach. Jest to tak zwane wzgórze chramowe. Ma ono swój kontekst historyczny zarówno w odniesieniu do wczesnego średniowiecza, do słowiańszczyzny, jak i do czasów średniowiecznych i nowożytności i współczesności oczywiście. Kontekst złożony, bogaty i bardzo ciekawy. Zasadniczo wiemy, że już w okresie wczesnego średniowiecza cały ten obszar był intensywnie użytkowany przez Słowian z plemienia Pyrzyczan. Być może właśnie w tym miejscu, w okolicy tego wzgórza, na samym wzgórzu znajdowała się świątynia pogańska, która to świątynia została zniszczona po misji Ottonowej, kiedy erygowano pierwszy kościół, pierwszą świątynię. Być może właśnie tu Otto poświęcił pierwszy ołtarz i pierwsze sanktuarium. W XIII wieku przybywają na to miejsce augustianki, konwent żeński według reguły świętego Augustyna i następuje erekcja tejże świątyni, którą tutaj widzimy, jednego z pierwszych kościołów murowanych z cegły, gotyckich kościołów. No, ma on dość bogatą, burzliwą historię. Wiemy, że augustianki były zamożnym konwentem. Ich uposażenia były zarówno ze strony księcia pomorskiego czy książąt pomorskich, jak również ze strony rodów rycerskich. Zresztą wraz z ich przybyciem na te tereny też przybywa wiele rodów rycerskich z głębi Europy, które osiadają gdzieś dookoła, przez wieki dokonują nadań na rzecz klasztoru. No, te nadania oczywiście powodują, że jest spora zamożność. Ta zamożność zapewne przełożyła się na bogactwo architektoniczne i bogactwo wyposażenia tego założenia. Niewiele z tego zostało, jak w momencie, w którym przychodzi protestantyzm po Sejmie Trzebiatowskim, w miejscu tym powstaje zarząd domeny państwowej. Tutaj, gdzie jest dzisiaj dzwonnica, funkcjonuje dworek zarządcy, budynki jakby zostają przekształcone pod potrzeby gospodarcze. Większość z nich jest przebudowywana, zniszczona, a już dramat następuje w 1945 roku, kiedy właściwie cały ten obszar zostaje straszliwie zniszczony w wyniku działań wojennych. Wszystkie budynki dookoła kościoła są zniszczone, sam kościół potwornie zniszczony, doprowadzony do ruiny i tak to funkcjonuje przez długie, długie, długie lata, aż właściwie do końca niemalże XX wieku, kiedy to podjęte zostają w końcu działania ratunkowe. Świątynia zostaje odbudowana z gruzów, powstaje ponownie w tym miejscu parafia. W ostatnich latach podjęliśmy też na prośbę księdza dziekana kilka takich prób rozpoznania, jak mogło wyglądać założenie klasztorne, które tutaj być musiało, jest jakby znane nam z ikonografii, chociażby fragmentarycznie. I wiemy też, że pod wybudowanym skrzydłem plebanijnym relikty tego założenia klasztornego zostały stwierdzone. Wykonaliśmy kilka wykopów sondażowych, które niestety nie dały nam jakby Uchwyconych ładnych elementów architektury, które dałoby się wyeksponować. Są to niewielkie fragmenty murów fundamentowych i jeden fragment konstrukcji murowanej, którą można byłoby interpretować jako piwniczkę lub niewielką kryptę. Natomiast na tym obszarze, który badaliśmy, wyraźnie widać, że pod dużymi nawarstwieniami gruzowymi z rozdrobnionym materiałem architektonicznym dochodzimy bardzo szybko do nawarstwień związanych z użytkowaniem wczesnośredniowiecznym, gdzie znajdujemy obiekty wczesnośredniowieczne, co nam bardzo ładnie potwierdza właśnie to osadzenie tej przestrzeni w funkcjonowaniu słowiańszczyzny i wpisuje się w to, o czym będziemy mówić później przy Świętej Studni i Grodzisku. Znajdujemy się teraz na terenie jednego z najstarszych i niewątpliwie najciekawszych miejsc w Pyrzycach i myślę, że też w skali całego naszego pięknego Pomorza. Jest to Majdan Grodziska Pyrzyczan. Założenie grodowe tutaj niewątpliwie ma długą historię. O Pyrzyczanach i sieci grodowej zarządzanej przez Pyrzyczan, przez Związek Plemienny Pyrzyczan wspomina geograf bawarski w IX wieku naszej ery. Pyrzyczanie zawiadowali dużym terenem i prawdopodobnie przez dłuższy okres czasu posiadali dużą niezależność. Ta niezależność gdzieś tam między X a XI wiekiem została prawdopodobnie złamana do tego stopnia, że jak przybywa tutaj święty Otto z misją chrzcielną, no to widzimy już pozostałości jakby struktur wiecowych, a tak naprawdę władza i decyzyjność należy przede wszystkim do starszyzny, do Rady Starszych. Jest to wyjątkowe miejsce. To jest miejsce, co do którego wiemy, że tu właśnie zapadła decyzja o przyjęciu chrztu. Pyrzyczanie na początku troszeczkę opierali. Święty Otton przybywa w czasie Wielkiego Święta Pogańskiego. Jest bardzo duże zgromadzenie ludzi. Kiedy wychodzi do nich z ofertą nawrócenia, no jest delikatny opór, ale w przeciwieństwie do tego, co się dzieje w Szczecinie czy na Wolinie, nie ma agresji. Po przekonywaniu, po rozmowach ze starszyzną, starszyzna gdzieś tu, zapewne obecna właśnie w jakimś nierozpoznanym budynku, podejmuje decyzję o przyjęciu chrztu, wychodzi przed zgromadzenie ludowe i tą decyzję o przyjęciu chrztu ogłasza ludowi.
Więc jest to bardzo piękny opis w żywotach świętego Ottona, który w sposób naprawdę barwny pokazuje łagodną transformację, bardzo dużą życzliwość i też sporą taką jakby orientację tych ludzi, dla których najwyraźniej ta religia chrześcijańska nie była czymś zupełnie obcym, no co zresztą jakby jasno wynika z kontekstu kulturowego. Miejsce więc stare, miejsce bardzo znaczące, słabo do tej pory rozpoznane, bo niestety duża część tego obszaru kluczowego, czyli Wysokiego Majdanu, została zniszczona w czasie XIX i XX wieku przez fakt, że założono tutaj cmentarz. I ten cmentarz dla ludności Starego Miasta, dla ludności z Altstadt, no niewątpliwie zniszczył dużą część tego kluczowego obszaru. Do rozpoznania pozostaje właśnie jakby obszar dookoła i miejmy nadzieję, że to się niedługo stanie. W obie strony, czyli na północ od grodu i na południe od grodu, mamy dwa wyjątkowe wyniesienia terenowe, na których jednym już byliśmy, czyli na wzgórzu chramowym, na którym prawdopodobnie istniała świątynia pogańska i później powstaje kościół, najpierw ten właśnie, gdzie święty Otton święci ołtarz i później powstaje budowla murowana, a z drugiej strony mamy kolejne wyjątkowe miejsce, czyli właśnie wzgórze, z którego wytryskało źródło, być może źródło już otoczone czcią w czasach wczesnośredniowiecznych, z którego to źródła czerpie święty Otto wodę dla aktu chrzcielnego. Jest to wzgórze ze świętą studnią, chociaż być może bardziej poprawna nazwa zbliżona do formy baptysterium. Jest to wzgórze, które znamy ze źródeł, z żywotów świętego Ottona. Wiemy, że święty Otto na okoliczność chrztu kazał wybudować trzy baptysteria, jedno dla dzieci, jedno dla kobiet, jedno dla mężczyzn. Na wysokości kolan rozpostarto linki, na których zawieszono zasłony, także wchodząca osoba mogła się tam bezpiecznie zanurzyć. Ojciec chrzestny ją wydostawał niejako i ofiarowywał świecę. To miejsce utrwaliło się w tradycji ludowej do tego stopnia, że potem pamięć o nim była w sposób spontaniczny kultywowana przez lata. Już w XVI wieku burmistrz Pyrzyc Piotr Helopeo wymienia właśnie to miejsce jako miejsce utrwalone w pamięci, miejsce, do którego ludzie przybywają czerpać wodę, która podobno daje niezwykłe właściwości, daje siłę, daje moc.
I przez następne lata ta pamięć trwa. Widzimy ją w źródłach i XVII-wiecznych, i XVIII-wiecznych. A kulminacja jakby tego wszystkiego, co się wokół tego baptysterium czy studzienki dzieje, następuje na okoliczność jubileuszu chrztu przewidzianą w 1824 roku. Na okoliczność tego wydarzenia zostaje zaangażowany jeden z czołowych architektów dworu berlińskiego, Karl Friedrich Schinkel, który przedstawia jedną koncepcję budowy właściwie monumentalnej formy architektonicznej. Ta koncepcja zostaje zarzucona ze względu na wysokie koszta. Powstaje druga, nieco uboższa i ostatecznie wybrana jest właśnie z poparciem dworu książęcego projekt schinklowski, ten uboższy, na mocy którego powstanie śliczne założenie, złożone właściwie w tym etapie z trzech elementów. W pierwszej formie jest to najważniejszy punkt, czyli sama obudowa wytryskującego z wody źródła, z którego tą wodę do chrztu czerpano, w formie nawiązującej do baptysterium Konstantyna Wielkiego w Rzymie, z trzema furtami i z krzyżem. Z tego miejsca pod ziemią poprowadzono w granitowych rurach kanał do czegoś, co można byłoby umownie nazwać basenem pielgrzymim, takiej niecki specjalnej, w której pielgrzymi pobierali wodę w czasie swojego pielgrzymowania do tego miejsca. Na osi za krzyżem wykonstruowano szkołę dla chłopców w stylu gotyku Tudorów, też bardzo ładny budyneczek. I ostatecznie jako ostatni element zamykający tą oś z tej strony powstaje cokół z popiersiem świętego Ottona z Bambergu. Można powiedzieć, że będący pewnego rodzaju wariacją na temat, bo jak Państwo spojrzą tutaj na plan, to widzimy figurę nagrobną z XIV wieku, jak święty Otton wyglądał i obok tą, która powstała, no powiedzmy, że dość istotnie się różnią. Na tym planie też Państwo mogą sobie zobaczyć, jak ta trasa misyjna świętego Ottona przebiegała i że rzeczywiście tą bramą do Pomorza, tym miejscem, gdzie ten symboliczny chrzest Pomorza, rzeczywisty chrzest Pyrzyczan się dokonał, rzeczywiście te Pyrzyce są.
Znajdujemy się w miejscu absolutnie wyjątkowym. Wyjątkowym nie tylko w skali Pomorza, ale być może nawet całego kraju, bo na przykład w przypadku naszej ojczyzny ciężko jest jednoznacznie powiedzieć, gdzie dokonał się akt chrztu mieszkowego. Tak? Są ludzie, którzy twierdzą, że w Poznaniu, że w Gnieźnie. Są nawet tacy, którzy mówią o Gieczu, Ostrowie Lednickim albo i Ratyzbonie. Trudno jest wskazać jednoznacznie miejsce, oto tu dokonał się chrzest. Natomiast w Pyrzycach mamy wyjątkową sytuację, że wiemy, gdzie podjęto decyzję o chrzcie, wiemy, gdzie tego chrztu dokonano, w tym miejscu właśnie się znajdujemy, no i wiemy, gdzie też erygowano kościół. To miejsce, w którym się znajdujemy, czyli miejsce baptysterium, miejsce, z którego czerpano wodę do chrztu, zostało szczególnie upamiętnione. No i niestety to upamiętnienia doznały dość drastycznej redukcji w drugiej połowie XX wieku, kiedy to najpierw w niejasnych okolicznościach zniknęło popiersie świętego Ottona, przy którym się znajdujemy, został z niego tylko jakby obudowa cokołu, taki klomp. Potem rozebrano tą szkołę dla chłopców. Ostatecznie pod toną gruzu, kamieni i ziemi zniknął basen pielgrzymi, także właściwie w latach 90., kiedy już Kościół mógł się zająć tym miejscem i kiedy były takie możliwości, funkcjonowało już tylko baptysterium. Obszar tego przepięknego parku został uporządkowany, a pamiętajmy, że ten pierwszy park zaprojektował również wybitny berliński znawca tematu Peter Lenne. Są też nasadzenia nowiutkie porobione według projektu pani Małgorzaty Hasnogal, uzgodnionego z konserwatorem wojewódzkim, także rewelacyjne rzeczy się dzieją, ale również w tej strukturze jakby formy miejsce zaczyna na nowo odzyskiwać blask. Jest odsłonięty ten obudowa cokołu, więc wiemy, gdzie stał, jest możliwość właśnie jakoś wykorzystania tej przestrzeni. Zaczął na nowo istnieć również basen pielgrzymi, który udało nam się odkopać, zabezpieczyć konserwatorsko. No niestety nie wypływa już z niego woda, dzięki temu, że również samo baptysterium przeszło w ostatnim czasie prace konserwatorskie. Widzimy z tego punktu to założenie osiowe ze wschodu na zachód, od jakby samego baptysterium poprzez basen pielgrzymi, aż tutaj do popiersia Ottonowego, gdzie na wschodzie wieńczone to było właśnie tą szkołą dla chłopców. Miejsce pięknieje, miejsce odzyskuje swój blask, no i miejmy nadzieję, że uświetni zbliżające się obchody 900-lecia.